Do tych misji może uda się tak, że skończę jakąś jedną misję i następną zacznę w kolejnym odcinku. Coś takiego może się uda zrobić. Wow, nieźle rozerwało nam ten budynek. Okej. Aha. Dobra, skakuj. Ninja. Tak, gdybym wiedziała, jak to kurna zrobić. A, tu coś...
Now, as I taught you, use strength and speed to counter the force of gravity.
O!
Cross this gap.
O, mamy bieganie po ścianach, zupełnie jak w Prince of Persia. Super. Bieg po ścianie. No, super. A ja mam zgadywać, co to jest kurna za klawisz, tak? No, spacja to raczej nie jest. Bieg po ścianie. <laughs> No, to też raczej nie jest. F też nie. Dobra, dziwnie się tym steruje. R to jest obracanie kamerą. Jakoś nie działa. Nie, bo na myszce są ataki. No. On za dużo kroków robi niepotrzebnych. <laughs> Ten ninja. To ja chciałbyś łaskawie zrobić ten bieg po ścianie. No nie mówcie mi, że będę musiała pada podłączyć, żeby zrobić bieg po ścianie. Może czasem teren jakoś. <sighs> O, to jest blok. Dobra, schowaj ten mieczyk. Może to? O! Na kontrolu. Fajnie. Dobra. Gdzie teraz? O, tu coś jest. Pełno pudełeczek. No weź je. Ten, kurde, on ma spóźnioną tą reakcję. Ciężko będzie. Aha, czyli te kryształki krwi są do ulepszenia jakiejś broni. Super. Dobra, chodźcie tu do mnie wszystkie. Okej. Ło. Dobra, tu widzę, że jest jakaś wielka wyrwa, z której on nie spada. Albo spada, ale akurat nie w tej chwili. Naprawdę on ma dziwne te ruchy. Dawno przestaje przytrzymywać W, a on i tak idzie do przodu. No dobra. To może tu też trzeba ten bieg po ścianie. <laughs> No mówię, on ma jakiś spóźniony zapłon. O, punkt kontrolny. Znaczy, że zaraz coś nas zaatakuje. O, pudełka. Mógłbyś się zatrzymać i je pociachać. Co to jest? Drobina zdrowia. Znaleziono drobinę zdrowia. Znajdź jeszcze dwie, aby ulepszyć wskaźnik zdrowia. Super. Co tutaj jest? Okej. Jeszcze jedna nam została, z tego co widzę. A nic tu nie było. A to? <gasps> Ło! O kurde! Ło! Zatrzymało je w miejscu. <laughs> Chyba. O kurde. No dobra, może nie w tę stronę, chłopie. Wow. No nie. Nie mówcie. S? Że co? Aha, w dół miało być. <laughs> Spróbuj ponownie, tak. O nie, znowu ten. Ognisty.
Co to? Zmniejszył się coś chyba. Bo mi się wydaje. Gdzie zwiewasz? Walcz jak mężczyzna.
Quickly! We must go after it!
Żartujesz chyba, nie? <laughs>
Follow me, quickly!
Co, niby to jest na czas? <laughs> Aha. Chwyt poprzeczny. Mogę tu coś jeszcze pozbierać? Te kontenery da się rozwalić w ogóle? Nie. Kiepsko się z tym steruje. Dobra, tu nic nie widzę takiego, ale jeszcze zobaczę tam. Ale chyba stamtąd przyszłam. No. Dobra, biegniemy za mistrzem. Stój! No, gdzie ty lecisz? Ej, no serio, nie pojmuję tego sterowania. Dobra. Jak to było? Mogłyby się pojawić te napisy. Aha, i skok. Super. O, mamy podgląd na całe miasto. Milusio. O, tu widzę jeszcze jeden drążek. O! Boże. Jest naprawdę, nie wiem, albo on jest spóźniony w tych ruchach, albo coś jest z moją klawiaturą nie tak. Dobra. Aha, tu jest mistrzu.
Up this wall, faster!
Szybciej. Aha, super. Nie ma tu czegoś do rozwalenia? Nie ma. Aha, znowu bieg po ścianie trzeba wykorzystać, tak.
The beast is getting away! Hurry!
O mój Boże. To już jest zerżnięte z księcia, na pewno. Sekskok ze ściany. W tym momencie to będzie na pewno... Co to ma być? Dobra, bieg po ścianie.
O kurde. <laughs> To chyba nie będzie takie proste. Zupełnie jak w księciu. Dobra, trzeba by mieć 50 tysięcy palców, żeby to wykonać. O, udało się. Bosko. <laughs> Okej. Wzrok ninja. LB, włączenie wzroku ninja. No super. Nie, to nie to. Może to? To jest skok? No nie, to nie. O! To jest wzrok ninja. Po zabarwionych niebiesko ścianach można biegać. Aha. No super.